Dzień dobry moi drodzy, w tym pięknym, słonecznym dniu. Dzisiaj dla Was, słuchajcie, przygotowałem unboxing nowego zakupu, dlatego też otoczenie troszeczkę inne. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie. Słuchajcie, co my tu mamy? A mamy nową scenerię do nagrywania w postaci garażu. Garaż zakupiony, słuchajcie, na jedenastego listopada. Eee, troszeczkę taka sceneria bardziej cyberpunkowa, bym rzekł. Eee, z oświetleniem, więc zobaczymy, słuchajcie, jak to wygląda od strony technicznej, jak jest to wszystko spasowane. Bardzo dobrze opakowane w ogóle, słuchajcie, pudło. Bardzo bezpiecznie to dotarło do mnie. I faktycznie nie było się do czego przyczepić, powiem szczerze. Pudło dosyć ciężkie. MOREART, tak się nazywa producent. Więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Sama instrukcja nie jest skomplikowana, jak widzicie. Cztery rzeczy na krzyż. Mamy troszeczkę naklejek, troszeczkę towaru. Więc słuchajcie, tak to wszystko się prezentuje w proszku, że się tak wyrażę. Więc przystępujemy do montażu, wydaje mi się, nie ma na co czekać. Oczywiście, żeby was nie zanudzać, zrobię timelapsa bardziej, co byście podczas tego unboxingu i montażu nie usnęli, więc mam nadzieję, że się oczywiście na mnie nie pogniewacie. Będę po drodze coś tam jeszcze komentował. Solidnie to zapakowane. Takie bardzo widać przemyślane. Słuchajcie, mamy tutaj nawet takie elementy jak klimatyzatory, jak widzicie. E, różnego rodzaju dodatki, przesłony. Ja powiem szczerze, już tak nie spodziewałem się, że będzie to wyglądało no tak ładnie, powiem wprost. Spodziewałem się raczej takiego, eh, raczej takiej tandety wręcz, natomiast tutaj no już na pierwszy rzut oka daje takie pozytywne wrażenie. Sama grafika, słuchajcie, tego, tego garażu, tego tła, ona, jak tak się przyglądam, jest dosyć wysokiej jakości. Naprawdę jak na ilość szczegółów, nie jest to naprawdę tragicznie zrobione. Wygląda to naprawdę, naprawdę w porządku. Spodziewałem się większej pikselizacji, gorszego takiego, wiecie, nawet w sensie organoleptycznym, <laughs> czyli w dotyku, że to będzie takie bardziej luźne, jakby to określić, bardziej takie no takie nijakie. Zobaczymy, jak ze spasowaniem samego, samego elementu, samego garażu. I tak, odpalamy instrukcję, słuchajcie, nie ma na co czekać. W ogóle zwróćcie uwagę, że nawet e, no tak poważnie podchodzą do tematu i jest oczywiście logotyp firmy. Same L E D y jeszcze tak e, są ładnie poprowadzone w kanalikach, więc no nie ma tego efektu właśnie tak, nie, nie czuję tutaj byle jakości. Jest to wklejone. Owszem, można byłoby się pokusić tak naprawdę tylko i wyłącznie o mm, ewentualną jakąś taką mleczną przesłonę. Chodzi o to, że faktycznie punktowo te L E D y mogą dawać takie dosyć specyficzne źródło światła, ale uważam, że jest to jak najbardziej akceptowalne, tym bardziej, że no koszt nie był jakiś wygórowany, bo tam okolice stu złotych z przesyłką, więc uważam, że jest to naprawdę ok. Zaczynamy montaż, słuchajcie. Pleksa jest dobrze zabezpieczona, słuchajcie, to jest docięte bardzo równo. Nie ma tutaj mowy o jakichś ostrych krawędziach czasami. Czy bałem się też właśnie tego, że będzie to wszystko takie mm, bardzo byle jak zrobione, natomiast absolutnie powiem szczerze, wszelkie moje obawy po, po zobaczeniu tego zniknęły. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ładnie zrobione. Nie wiem, jak wygląda kwestia ilości, czy to jest taka produkcja bardzo wielkoseryjna, czy gdzieś tam raczej jest to w formie jednostkowych, że się tak wyrażę, wypustów. Natomiast szczerze powiedziawszy, nie, nie czuję tutaj, że jest to jakoś tam robione po łebkach i faktycznie wygląda to bardzo przyzwoicie. Pleksa gruba, sztywna. Tutaj mamy tą przysłonę tak jakby tego elementu, tego elementu zasłaniającego, może tak, przeszklenia powiedzmy z tej pleksy, i ta pleksa jest faktycznie bardziej elastyczna, co jest dla mnie całkowicie zrozumiałe, no bo jest to element, który jednak może być częściej wrzuc-, w-, wyjmowany, wkładany, przestawiany, więc, więc dobrze, że jest ten element bardziej, bardziej elastyczny i absolutnie tutaj to rozumiem. Podwójne zabezpieczenie, słuchajcie, bo tutaj mamy również z dwóch stron zabezpieczenie tej pleksy przezroczystej. Także piękna sprawa, słuchajcie, naprawdę piękna sprawa. Zakładam rękawiole, co by was nie straszyć moimi szponami, pazurami.
Jestem bardzo ciekaw, słuchajcie, jak to na żywo wygląda. Niestety te zdjęcia, sami wiecie, jak bywają podkręcone, zwłaszcza na, na tych wschodnich portalach. Na tych wschodnich portalach różnej maści. Ale uważam, że naprawdę może być ciekawie. A tu jeszcze mamy sporo folii. O, zwróćcie uwagę. Jest naprawdę sporo takich, takiej drobnicy, powiem szczerze. I uważam, że, mm, że fajnie to zostało, że zostało to właśnie tak popakowane. No nie ma tutaj czegoś takiego, że coś jest połamane, coś jest, nie wiem, luzem wrzucone i tak dalej. No wygląda to, sprawia to wrażenie naprawdę bardzo przyzwoitego produktu. Zobaczymy właśnie w tym finalnym montażu, jaki to, jak to będzie. Słuchajcie, bardzo ładnie to docięte wchodzi, bez w ogóle żadnego ale. Bez w ogóle żadnego ale. Wchodzi to idealnie. Nie ma, że coś odstaje, że coś jest nie halo. Rureczka tutaj. Cyk, pyk, cyk, pyk. Także docięte. Wykonanie prima sort. Teraz wkładamy dwa kompresory. W ogóle zaraz wam pokażę, jak one są wykonane. To jest fantastyczna sprawa, słuchajcie. E, to jest wszystko wydrukowane oczywiście jakoś w trzy D, zakładam. Jest bardzo ładnie maźnięte, pomalowane. Jest taki efekt, em, efekt aluminium wręcz. Widać, że to jest tak pomalowane po troszeczkę po łebkach. Natomiast jest taka, powiedzmy, podstawowa kwestia detalizacji i sprawia wrażenie tak jak, tak jakby naturalnego zużycia tych, nie wiem, klimatyzatorów, pompy ciepła, no co, coś takiego. Powiem wam szczerze, że no, pocieszny taki element tego, tego zestawu.
No całkowicie dla mnie niespodziewany, tak jak mówię, bo ja zakładałem, że będzie to, że będzie to tragiczne pod względem wykonania, a tutaj kurczę się, się oszukałem pozytywnie, no. I już zaczyna nabierać kształtów, jak widzicie. Teraz wrzucamy e, pleksę warsztatową. Ona znajduje się tutaj. Ona znajduje się tutaj. To jest pleksa warsztat. Nie, to jest ta pleksa. To jest ten daszek na ciemno. Już fajnie widać, słuchajcie, efekt właśnie na tych drzwiach. Już widzicie te prześwietlenia, więc jak dojdzie ten, ten element typowo oświetleniowy, to powiem szczerze, będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę fajnie. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Jeszcze tył, słuchajcie, trzeba wmontować, bo ja z tego całego rozpędu nie zamontowałem tyłu. Mówię, o co tu chodzi, słuchajcie. Jest to, o. Pięknie to wszystko pasuje. I na górę idzie jeszcze pleksa. Ścianka tutaj idzie tak, w ten sposób. O, taki dodatkowy wspornik. Słuchajcie, montaż dziecinnie prosty. Ja myślałem, że się będę patyczkował z tym godzinę, albo i lepiej. A tutaj, słuchajcie, nagle się okazuje, że, yy, że nie wiem, kwestia dziesięć do piętnastu minut to czytając bardzo wnikliwie instrukcję, słuchajcie, i dłużej otwierałem te folijki, kurczę, niż, yy, <laughs> niż sam yy, składałem sam ten zestaw, jak widzicie, więc uważam, że jest naprawdę, naprawdę okej. Kurczę, naprawdę jestem zadowolony, słuchajcie, to wygląda, yy, wygląda naprawdę przyzwoicie, jeżeli chodzi o samą kwestię montażu. A jeszcze sprawdzimy, jak przewód yy, wypuszczamy tutaj. A, w ogóle fajna sprawa, bo zasilanie może być bateryjne. Ja za chwilę, słuchajcie, takie bateryjki wrzucę, bo nie ukrywam, że yy, niestety w miejscu, w którym będzie stacjonował ten, ten element, nie mam zbyt dużej ilości możliwości podłączenia przewodów. I bateryjki są tutaj dwie. Dobrze widzę? Dwie czy cztery? Dwie.
Dwie grubsze, dwa grubsze paluszki, także idę jeszcze skołuję paluchy i, i zaraz do Was wracam. I słuchajcie, mam już wszystko. Bateryjki, także wkładamy bateryjki. Sprawdźmy, czy to w ogóle działa. Się okaże zaraz, że będę musiał, że będę musiał odsyłać. Strasznie sprężynuje. Już tutaj widzę, że coś jest, że coś jest pod tym względem skiepszczone. Trzeba poprawić to. Tak, coś jest, słuchajcie, nie halo. Trzeba od razu tą, tą zatyczkę tak jakby wpinać. I on tak jakby jeszcze podtrzymuje, więc potem to jest najsłabszy element tak naprawdę tego, tego zestawu. Świeci? No świeci. I to co mówię, tutaj mam to mleczne wykończenie, a tutaj jest ten element niewykończony. Przez co taki, no, teoretycznie nie gryzie to, no bo jest to schowane. Wiem, wiem z czego to wynika, że jest to jakaś tam oszczędność, ale taki już powiedzmy sumarycznie, żeby to tak taki ostateczny szlif, sznyt nadało. Jeżeli chodzi o ten, o ten, słuchajcie, garażyk, o tą dioramkę. Czasami, słuchajcie, przy tego typu rzeczach trzeba coś tam poprawić, więc <laughs> już jestem przyzwyczajony do tego, absolutnie. I nie zrażam się, bo mówię, wiadomo, że to jest taki towar, słuchajcie, że yy, przy takiej produkcji, jaka jest, yy, zakładam, yy, drobny fuck up. Okej. I tak to się prezentuje, słuchajcie, na żywo, na żywca. Powiem szczerze, yy, Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Wygląda to porządnie, jest dobrze spasowane. Tak naprawdę, mówię, no, drobnica jakaś. W zestawie oczywiście jest kabel zasilający, można podłączyć powerbanka, tego typu rzeczy. Natomiast same efekty, słuchajcie, właśnie ten cyberpunkowy klimat, no uważam, że wygląda jak należy, także już będziecie mieli okazję widzieć na shortach nową scenerię. Wrzucimy Grasshoppera może? Może wrzucimy Grasshoppera. On tak pasuje do tego klimatu cyberpunkowego. Słuchajcie, leży jak należy. Oczywiście wieczorem jeszcze nagram wam filmik, żeby pokazać, jak to, słuchajcie, wygląda. Ja jestem zaskoczony pozytywnie, jestem zadowolony. Mówię, okolice stu, chyba piętnastu złotych, nie chcę was okłamać, z przesyłką dokładnie. Czas oczekiwania, mówię, około, nie wiem, tygodnia, może półtora, więc naprawdę, jeżeli się zastanawiacie nad tym cyberpunkowym garażem, to jest to dobry wybór. Prosty montaż, bo to też jest bardzo ważne. No każdy sobie z tym poradzi, jak widzicie, praktycznie jedną ręką można to, to, to złożyć. Fajnie, że mam alternatywne źródło zasilania, nie musicie szukać gdzieś tam przewodów, można wrzucić bateryjkę i jest wszystko cacy. Ach, i mamy jeszcze szybkę. I pięknie szybeczką, słuchajcie, oddzielacie, oddzielacie wszystko, także nikt wam tego nie uszkodzi. Fantastycznie. Wszystko ładnie spasowane, nic nie klekocze, słuchajcie, wszystko jest sztywne, równiutkie. Jeszcze szybkie ujęcia wieczorem i, i tyle. Bardzo Wam dziękuję, słuchajcie, że byliście w tym odcinku ze mną. Bardzo cieszę się, że, że no, tak licznie komentujecie. Na każdym filmie to, to będę powtarzał. Natomiast no, czuję się w obowiązku Wam za to podziękować, bo cieszy mnie to strasznie. Zawsze potraficie ładnie to wszystko ująć. Ta aktywność mnie też buduje dodatkowo do, do, do tworzenia kontentu dla Was. Standardowo zachęcam Was oczywiście do subskrypcji. Standardowo zachęcam Was do dołączenia również, słuchajcie, do serwera Discordowego Łowcy Hot Wheels. Tam znajdziecie dużo takich ciekawych rzeczy. Również w temacie akcesoriów, słuchajcie, do, do modeli. Uważam, że jest to istotna rzecz, ponieważ wiadomo, że no, nikt nie jest w stanie wykupić całego AliExpress, natomiast tyle osób, ile jest w tym momencie na Discordzie, jest kilku takich fajnych użytkowników, którzy gdzieś tam mają spore kolekcje tych akcesoriów i są w stanie Wam podpowiedzieć, wskazać gdzieś tam drogę, ciekawe, ciekawe elementy. Także uważam, że jest to bardzo cenne mieć takie, takie osoby u siebie.
Kolejne ujęcia zobaczycie za chwilę. Trzymajcie się, cześć.
One by one, headlights are flashing on, tires start to squeal, and now the race is on.